Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. No, właśnie dotarły do mnie głosy, że nie wszyscy Państwo wiedzą, że z reguły to ja to piszę te rzeczy, co tutaj są. Oczywiście z dużą pomocą od czasu do czasu moich wspaniałych współpracowników. Tak, wymyślam, owszem, ale nie to, żeby się chwalić, absolutnie. Proszę Państwa, będzie w tym roku po raz trzeci Szopka w Angorze, w takim czasopiśmie cotygodniowym, co ono ma duży zasięg. Po raz trzeci będę miał przyjemność być również współautorem, pomysłodawcą tego dla tygodnika owegoż. No i Państwo pozwolą, że być może to się znajdzie. Być może, bo ja nie wiem, co się znajdzie. Ja jestem cały czas w trakcie procesu twórczego. Wiemy, że pan Zbigniew Z., podejrzany, wybył na Węgry, nie ma zamiaru wracać. Podobno ma się przenieść do Brukseli na chwilę w sprawach jakichś tam zdrowotnych. No ale być może stamtąd jakoś go się tam transportuje do kraju, ale to nie wiadomo, nie wiadomo, sprawa jest rozwojowa. Ja jestem trochę niedorozwojowy, ale piosenka, którą za chwilę Państwu zaprezentuję, króciutka, to jest w tej szopce, śpiewałaby ją postać ministra Żurka. Gwałt na Krzysztofie Krawczyku.
Zamknę cię na klucz, wróć do mnie. Pójdź tu, Zbyszku, pójdź, wróć do mnie, bo ja wciąż pamiętam ciebie z tamtych lat. Ciebie z tamtych lat. Bam, ba, bam, ba, bam, bam, bam. Niech się dzieje, co chce. Niech się dzieje, co chce. Gdzieś ty, Zbyszku, ach, gdzie? Wow, wow, wow. Rączki dwie, obrączki dwie, bo po to, żebyś w pierdlu zgnił, żyjemy ja i ty. Bam, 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 bam.
No, żeby nie było, muzyka oryginalna jest oryginalna Bogdana Olewicza, natomiast Wojciech Trzciński, Krzysztof Krawczyk napisali oryginalne słowa do piosenki, a ja napisałem takie mniej oryginalne, ale za to bardzo oryginalne. Proszę Państwa, dzisiejsze 10 listopada jest.
Poniedziałek jest i imieniny obchodzą Lena i Leon, a także Andrzej, Anian, Demetriusz, Florencja, Just, Leona, Ludomir, Monitor, Nimfa, Probus, Stefan, Tryfena, Uniebog i Nela. No i wszystkiego dobrego. Kochanym Państwu nietypowe święta. Dzień Jeża. Fajne są jeże. Dzień Młodzieży. Fajna jest młodzież. Światowy Dzień Nauki dla Pokoju i Rozwoju. Nauka jest fajna też, i rozwój, i pokój, wszystko jest okej. Przysłowie na dziś, gdy łagodna jesień trzyma, będzie krótka, ostra zima. To ładne. Cytat dnia jest bardzo długi, więc się go dzisiaj z przyjemnością nie będę się dzielił z Państwem tym cytatem, natomiast podzielę się własną, bo to dzisiaj taka jest naprawdę lokowanie produktu, taka chwalba, że nie wiem, grą półsłówek. Bącik Kasi i kita w pyle. Doszło, no to fajnie. Fu, dziękuję uprzejmie, moje uszanowanie, do zobaczenia, do usłyszenia jutro w Dzień Niepodległości.